Bardzo mało dzieje się w twoim umyśle, gdy zostajesz przewrócony wybuchem bomby zrzuconej z nisko lecącego sztukasa. Nie jesteś świadomy ani nieprzytomny. Tak jakby po prostu jesteś. To naprawdę miłe uczucie. Ale gdzieś w zakamarkach umysłu czai się przekonanie, że gdy odzyskasz zmysły, nie będzie już tak przyjemnie. Boże, nie cierpię mieć ciągle racji.
Myśleliśmy, że nie żyjesz. Matt, Desola nie przeżył. Spokojnie, byłeś nieprzytomny dłuższą chwilę.
To nie ma sensu. To nie ma żadnego cholernego sensu.
Musimy iść, Red. Red. Musimy iść.
Kurwa mać! Kuloodporny Matt Baker wraca z zaświatów.
Dobra, tak to wygląda. Wiedzieliście, że nie będzie łatwo, gdy dołączyliście do wojsk spadochronowych. Teraz dowiecie się, co to tak naprawdę znaczy. Za parę chwil artyleria rzuci pociski dymne na drugi koniec tej grobli. Dym skryje nas i będziemy mogli przebiec przez pole i zająć farmę. Jeśli widzicie, że coś się rusza, strzelajcie! Jeśli krzyczy po niemiecku, strzelajcie jeszcze raz. Nikt się nie rusza, póki nie wydam komendy do ataku.
Nienawidzę tej części.
Stać! Zostańcie ze mną! Poczekajmy na więcej dymu! Czekajcie na mój rozkaz! Dobra!
Tam są!
Jazda! Do ataku!
Więcej celów! Okej!
Bomba krzyk!
Ruszamy! Więcej, więcej! Atak na tę pozycję! Zrozumiałem! Koniec naboi! Okej! Nie mam naboi!
Ej! Jesteście ze mną!
Naprzód!
Tak jest!
Musimy ich obejść! Więcej szkopów! Nie żyję!
Musimy ich dorwać! Naprzód!
Zdejmijmy ich!
Kolejny leży!
Zabiłem go!
To był ostatni?
Prędko!
Tak jest! Dzisiaj wygramy! Będzie dobrze!
Ej! Idź naprzód i wymieć z tego terenu resztę Niemców! Ja tutaj ustawiam polowe centrum dowodzenia. Idź i pokaż im, jak wygląda piekło!
Red!
Następny!
Ostrzelać!
Ogień przyciskający!
Ognia! Nasypać ich kulami!
Ognia!
Jedziemy!
Oberwałem!
Jest ich więcej!
Słyszeliście go!
Dostałeś! Tak jest!
Przyciśnijcie tych chłopów!
Przycisnęli kolejny zdjęty!
Tam! Silny ostrzał!
Zabiłem jednego!
Rozwalcie ich!
Naprzód!
Strzelam!
Red!
Idziemy!
Głowy nisko!
Słyszę!
Naprzód!
Słyszeliście?
Ognia!
Ruszamy!
Red!
Zrozumiałem!
Silny ostrzał!
Strzelać do nich! Jedziemy!
Ogień kryjący!
Przyciśnięci! Nie dam rady trafić!
Jedziemy!
Red! Zająć tę pozycję!
Dajcie ich znaki!
Nie przestawać strzelać!
Idziemy! Zrozumiałem! Zabijcie tych chłopów!
Strzelam!
No już, chowaj się.
Nowi wrogowie! Wygwoździliśmy ich!
Strzelam! Ogień kryjący!
Przeładowuję!
Przycisnęliśmy ich!
Atakować ich!
Dawać ich ogień!
Ogień kryjący! Widzę następnego!
Strzelać do nich!
Ruszać się, szybko! Atak! Kryć mnie!
Już, wykończyć!
Przeładowuję! Zajmuję się tym!
Atak!
Kolejny leży! Nie ma więcej celów!
Ze mną! Red! Jesteście ze mną!
Ruszcie tyłki!
Tak jest!
Spokojnie, wybierajcie cele!
Szybko tam!
Szwaby! Wyruszamy!
Tak jest!
Rozwalić ten KS! Już!
Ognia!
Tędy! Red, atak na ten karabin!
Szybko, chłopaki!
Okej! Jest ich więcej!
Strzelajcie! Dawać ich ogniem!
Słyszę! Ogień kryjący!
Red! Strzelać tam!
Ogień przyciskający!
Nie dam rady ich trafić!
Oberwałem! Uważaj!
Nie przestawać strzelać! Przyciśnięci!
Czegoś, czego nie widzę!
Nikt nie przestaje strzelać! Nie żyje!
Jazda! Naprzód!
Jasne!
Zabiłem jednego!
Zostań ze mną! Torio! Chodźcie tu!
Ruchy!
Zrozumiałem! Kolejny!
Sierżancie na ziemię!
Naprzód! Oberwałem! Opiszcie mi następnego!
Ruszamy!
Zajmuję się tym!
Atak na tę pozycję!
Przeładowuję! Do mnie!
Prędko!
Tak jest!
Die kommen von der anderen Seite!
Wrogowie wyeliminowani!
To jest naprawdę coś, nie?
Baker, zrobiłeś dzisiaj kawał cholernie dobrej roboty. To była jedna z najlepszych akcji wojskowych, jakie kiedykolwiek widziałem. Wracajmy na farmę.